Alleluja! Słuchajcie, bracia i siostry. Niedziela Chrystusa Króla Wszechświata. Pan kieruje do nas obfite słowo. Pozwolę sobie przeczytać najpierw z, z proroka Ezechiela. Oto ja sam będę szukał moich owiec i będę sprawował nad nimi pieczę. Zagubioną odszukam, zbłąkaną sprowadzę z powrotem, skaleczoną opatrzę, chromą umocnię, a tłustą i mocną będę ochraniał. Będę pasł sprawiedliwie. Tak mówi Pan Bóg. Oto ja sam będę szukał moich owiec i będę sprawował nad nimi pieczę. Bóg jest pasterzem, a my jesteśmy owczarnią. Jesteśmy w rękach Boga. Bóg jest wielki, ale jest blisko i troszczy się o nas. Ale w niedzielę Chrystusa Króla czytamy takie słowa z listu do Koryntian, pierwszego listu świętego Pawła. Chrystus zmartwychwstał jako pierwo, pierwociny spośród tych, co pomarli. Ponieważ bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokona się zmartwychwstanie. A jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności. Chrystus jako pierwociny, potem ci, co należą do Chrystusa w czasie Jego przyjścia. Wreszcie nastąpi koniec, gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Trzeba bowiem, ażeby królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy. Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. A gdy już wszystko zostanie mu poddane, wtedy i sam Syn zostanie poddany temu, który Synowi poddał wszystko, aby Bóg był wszystkim we wszystkich.
Aby Bóg był wszystkim we wszystkich. Wszystko zostało Mu poddane. On jest pasterzem i On jest królem. Jesteśmy w Jego rękach. Chrystus zmartwychwstał. I my idziemy do zmartwychwstania i chwały. Zmartwychwstaniemy. Życie się nie kończy w momencie śmierci. Dziś dużo ludzi umiera. Jest koronawirus, który zbiera żniwo. Dużo ludzi choruje i dużo umiera. Nie wiemy, jak długo ja będę żył, czy ty będziesz żył. Ale e, gdy wejdę w bramę śmierci, rozpocznie się pełnia życia tam, po tamtej stronie. Już wtedy różne dolegliwości nie będą męczyć człowieka, bo on będzie tam. Tu zostanie ciało martwe, które rozsypie się w proch, a człowiek będzie tam. Jesteśmy powołani do zmartwychwstania i chwały. Jezus zmartwychwstał jako pierwszy. Natomiast tutaj jesteśmy po to, aby mieć przyjazną relację z Jezusem i aby uznawać Go za swojego Pana i Zbawcę. Jezus jest Królem. Jezus jest Królem. Pięć lat temu, gdy obchodziliśmy jubileusz, pewien jakby rocznicę tysiąc pięćdziesiąt lat chrztu Polski, w niedzielę Chrystusa Króla zgromadzeni w Łagiewnikach wyznawaliśmy, a było nas tam duże zgromadzenie, byli też politycy, politycy, ci, którzy władzę sprawują z prezydentem na czele, i wyznawaliśmy, że Jezus jest naszym królem, królem Polski. Akt poświęcenia narodu polskiego Chrystusowi Królowi i Panu. Akt, jubileuszowy akt przyjęcia Jezusa Chrystusa za Króla i Pana. Dokonało się. Jezus jest Królem Polski, ale Jezus jest Królem Wszechświata. Jezus jest Królem Twoim i moim. I trzeba, żeby każdy z nas osobiście ciągle to wyznawał. Jezu, jesteś moim Królem.
Jutro, jutro będzie ten dzień. Jutro Eucharystia, na której będziesz, ja też. I trzeba, żebyś powiedział tak: Jezu, jesteś moim królem. Jezu, jesteś moim królem. Mimo wszystko jestem grzesznym człowiekiem, upadam, przychodzą nieraz trudności, zwątpienia, ale wyznaję, jesteś moim królem. Oddaję Ci całą moją słabość. Król to ten, który ma władzę. Władzę. Ale jutro będziemy czytać również Ewangelię Mateusza, e, też o królu, który e, do tych po prawej stronie powie: pójdźcie błogosławieni u Ojca mojego i weźcie posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzieliście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Tak. Tak król odezwie się tych po prawej stronie, ale są też i po lewej stronie. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzieliście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Tak. Po której będę stronie? Ja, ty. Po prawej czy po lewej? No właśnie. E, mówi się, że jest prawica i lewica w parlamencie i w Królestwie Bożym też. Po prawej to są ci, którzy dali pić, dali jeść, a po lewej to ci, którzy, no właśnie, nie daliście mi jeść. Panie Jezu, Ty jesteś moim królem. E, uczysz mnie miłości, oddałeś życie swoje za mnie na krzyżu. Jesteś moim królem. I chcesz, abym rozpoznawał Twoje oblicze w tych najbiedniejszych. Nie jest to takie łatwe.
Twój Duch, Duch Święty niech przyjdzie mi z pomocą, da mi nowe oczy, takie widzenie, abym rozpoznawał, że to naprawdę Ty jesteś. W tych różnych bezdomnych, których napotykam, którzy chcą coś ode mnie, w porę i nie w porę, właściwie zawsze w nie w po-, nie w porę. Przychodzą, chcą, pytają się o pieniądze, o kawę, o coś jeszcze. I, a ja nie mam czasu. A ja nie mam czasu. Jestem zajęty. Panie Jezu, zmiłuj się nade mną, wybacz mi. Ty jesteś moim królem. Okaż mi swoje miłosierdzie i daj mi serce nowe, abym potrafił rozpoznawać Ciebie w tych najbiedniejszych. Przyjdź, o Jezu. I dzisiaj, już dzisiaj chcę powiedzieć, tak jak kiedyś to zrobiłem w Łagiewnikach pięć lat temu, wraz z prezydentem i z wszystkimi, którzy tam byli. Wtedy powiedziałem, że Ty jesteś moim królem. Tak, Jezu, Ty jesteś moim królem. Ty mnie uczysz służby, bo królować to znaczy służyć. Królować to znaczy służyć. Powołałeś mnie do swojego królestwa i jestem. Jestem sługą Twoim w Twoim królestwie. Dziękuję Ci za to. Ale jednocześnie wiem, że będę sądzony z miłości. Ile miłości okazałem tym, których postawiłeś na mojej drodze, wtedy, gdy nie miałem czasu, byłem bardzo zajęty czym innym. Bądź uwielbiony, Panie Jezu Chryste. Alleluja.